Cześć, witam na kanale Gotowy na Jutro. Kolejna część tak jakby naszych nagrywek, które realizujemy podczas wyjazdu na naszą bazę. Dzisiaj kolejny tak jakby materiał pod tytułem Co w grupach prepersowych piszczy, czyli w ramach ostatnich obserwacji na grupie poruszaliśmy tematy w poprzednich luźnych gadkach dotyczące właśnie pytań, które zadaje się na takich grupach prepersowych. I kolejne pytanie, które trafiło, które może <laughs> przykuło trochę naszą uwagę, to będzie, ile będzie kosztowała paczka fajek? Tam było chyba rok po zrzuceniu ostatniej bomby atomowej w trakcie III wojny światowej w kraju, w którym jakaś jednak grupa ludzi przeżyje i tak jak, ile będzie kosztowała paczka fajek.
Bomba to... Znaczy to pytanie wydaje się śmieszne i początkowo ja dokładnie tak samo potraktowałem. No kurde, no co to kogo może obchodzić, ale to jest jakiś punkt wyjścia do poważniejszej dyskusji. Ale pokrótce odpowiedzmy na to pytanie, ile może kosztować paczka fajek? W pierwszym takim odruchu chciałem powiedzieć, nic. Dla mnie nic, bo ja nie palę. I mnie to w ogóle nie rusza. Ale
No ale możesz mieć taką paczkę fajek albo dwie i chcieć je sprzedać.
tak, właśnie później sobie pomyślałem, że w zasadzie dla mnie to jest bardzo, bardzo fajny taki pieniądz. Taka paczka fajek, tak jak no, także inne takie przedmioty, jak na przykład alkohol. Nie powiem, że nie tutaj w tym wypadku, czy środki opatrunkowe, czy słuchajcie, nawet rajstopy.
No wszystko, czego pożądamy.
No nie dziw się, Amerykanie w czasie wojny zawsze mieli przy sobie damskie rajstopy i załatwiali za to różne rzeczy, nie tylko seks, ale także jedzenie, spanie.
Niektórzy potrzebują. No.
Za taką paczkę, nie, przepraszam, pończoch, to chyba rajstop wtedy nie mieli, pończoch. Za taką paczkę pończoch, parę pończoch, to naprawdę byli w stanie dużo, dużo załatwić, lądując w Europie. Ale to taka dywagacja. Więc pomyślałem sobie, ile może dla mnie być warta taka paczka fajek. Odpowiem tak, na przykład 24 jajka. I no to jest chyba dobra cena, no bo 24 za paczkę fajek wtedy jestem w stanie, powiedzmy, przeżyć, zrobić sobie, bo będę robił jakieś podpłomyki, jestem w stanie przeżyć.
Podpłomyki to jajka bez jajek, ale jak najbardziej no jest to 24 jajka to już jest całkiem sporo jedzenia, w sensie, bo ile coś jest warte? Warte jest tyle, ile ktoś jest w stanie za to zapłacić. Zawsze.
No to jest jedno.
I to jest, czy to będzie samochód, czy nie, czy on coś, jeżeli ktoś przyjdzie i za starego trupa rozwalonego zapłaci 20 tysięcy złotych, to ten samochód był warty 20 tysięcy złotych dla osoby, która go kupiła. Więc jeżeli ktoś będzie miał paczkę fajek, nawet będzie, połowa będzie mokra tych fajek, a jak ktoś przyjdzie na tyle zdesperowany, że będzie chciał tą paczkę fajek kupić za, nie wiem, Te tuzin jaj, czy kilka bochenków chleba, czy może po prostu czy małą sztabkę złota, którą będzie miała jako ten, to ona będzie tyle warta dla niego. I to pytanie o wartość to jest tak względne, bo nie jesteśmy w stanie określić tak naprawdę, czy w ogóle będzie popyt na te papierosy aż tak duży, czy ludzie po prostu nie przestaną ich palić, bo
Poza to troszeczkę tak, no bo w gruncie rzeczy, znaczy palić może nie przestaną, bo nasza historia pokazuje, że w sytuacjach, kiedy papierosy były mniej dostępne, czy to jest na przykład, no już się odwołajmy do tej II wojny światowej, to ludzie nadal palili, a nawet palili więcej. Ale wtedy powiedzmy nie palili już takiego czystego tytoniu w postaci papierosów, bo potrafili palić naprawdę dziwne rzeczy, które teraz no, nikt by się tym teraz nie sztachnął.
no właśnie
Natomiast pytanie jest bardzo trudne, ponieważ osoba, która je zadała, prawdopodobnie oczekiwała jakiegoś przełożenia na wartości, które w tym momencie rozumie.
50 zł.
Czyli że paczka fajek będzie kosztowała 50 zł. Tylko że te 50 zł w momencie, kiedy ten rok po wybuchu tej ostatniej bomby, no to jest nic nie warte. W związku z tym, jeżeli ktoś by mi wtedy dawał 50 zł za paczkę fajek, no to bym taką osobę wyśmiał.
Wyśmiał. Ale
Okazuje się, że odpowiedź na to pytanie jest bardzo trudna, ale jest to bardzo fajnym przyczynkiem do dyskusji, co jeszcze oprócz papierosów może być taką walutą w czasach takich postapokaliptycznych.
tak.
No jest chłodno, sorry. Tak jak wspomniałem już o alkoholu, wspomniałem już o jakichś
Tytoń, wyroby tytoniowe, tabaki, alkohol. Ogólnie wszystko, czego my mamy nadmiar i czym będziemy w stanie handlować i co ludzie będą chcieli kupować, może stać się taką walutą. Czy to będą, może mieć lampy naftowe i możemy je chcieć sprzedawać, możemy mieć siekierki. No nie wiem, jeśli ktoś okaże, że na przykład ma całą skrzynię siekier, czy coś i może nimi handlować. To wszystko może być, no ale wiadomo, że jak ktoś będzie w stanie produkować wino na przykład, co jest wbrew pozorom w takich warunkach, jeżeli mamy jakąkolwiek życie fauny, flory, czyli jesteśmy w stanie pozyskiwać na przykład szyszki chmielu, jesteśmy w stanie pozyskiwać i suszyć liście tytoniu, albo przykładowo winogrona, jakiekolwiek owoce do fermentacji alkoholowej, no to możemy produkować wino, możemy, tylko pytanie, czy ja się zawsze zastanawiałem, że no super, no coś tam walnie, to czy dla mnie będzie ważne, że ja bym chciał kupić wino.
po prostu
Jakbym chciał sobie je zrobić, to jeszcze okej, ale czy ja bym próbował je kupić za coś?
nie, znaczy
To chyba, że ktoś...
ważne jest o tyle, że jeżeli nie będziesz miał tego wina, no lepiej jest pić rozcieńczone wino niż samą wodę.
Znaczy, no to tak, to jest jakiś, ale można pić wodę z czymś, ale niekoniecznie alkohol.
Tak, więc możemy mniemać, że wino będzie ważne w takich sytuacjach. No tutaj odchodzimy już od głównego tematu, zresztą tak jak już powiedzieliśmy, określanie, ile będzie warta paczka fajek jest prawie niemożliwe.
No trzeba będzie po prostu, <laughs> co się utarguje, to będzie warta, no to...
Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, co dla nas będzie miało jakąkolwiek wartość wtedy. No. Może się okazać, że będzie w tym kraju rośnie jakaś roślina, którą spokojnie można palić zamiast tytoniu. Daje podobne, jak nie lepsze efekty. Takie rośliny są przecież znane. I wtedy ten tytoń totalnie straci na wartości.
No, czy myślę, że przez tyle lat jakby ktoś już by wpadł na tą roślinę, historia tytoniu i jego spożywania,
O ile ktoś już nie wpadł na tą roślinę, tylko
tylko nie wyprzedał tytoniu.
<laughs> nie wolno jej hodować.
Znaczy, no to jest takie bardzo, bardzo skomplikowane jednak, żeby się określić, ile to mogłoby kosztować, bo rzeczywiście sama wartość jest na tyle, nie wiem, dla mnie jest na tyle względna, że ja ciężko jest mi się, bardziej myślę, bym się skupił, ile może kosztować przykładowo chleb, ile może kosztować mięso, bo wtedy takie rzeczy, to myślę, że alkohol, papierosy, jakiekolwiek inne używki dla osób, które nie są jakimiś skrajnie uzależnione od czegoś, nie są na przykład takie narkomanami, którzy muszą daną dawkę czegoś tam przyjąć, bo inaczej no po prostu tam bardzo będą się źle czuli, to myślę, że to są jednak materiały drugiej, jak nie trzeciej kategorii w ogóle, jeśli chodzi o potrzebę dla mnie, no bo ja tak przynajmniej jak ja na siebie patrzę, no to no lubię tam wypić sobie whisky, czy tam, czy wino, piwo, no ale czy to będzie,
Nie, to może właśnie dla nas problem jest taki, że my nie palimy.
bo my to nie mamy problemu, może to o to chodzi, bo, ale czy problem papierosów byłby na tyle i jakiegoś tam alkoholu na tyle silny, no to ciężko jest określić, nie mając tego problemu, no.
Dla mnie to pytanie jest bardzo dobrym asumptem do zastanawiania się o tego, co tak naprawdę dla mnie może być tą walutą w przyszłości, która pozwoli mi przetrwać.
No ale to tak
Czy to będzie wiedza na przykład. Wydaje mi się, to jest tak, umiejętność wykorzystania roślin do leczenia, czy nawet umiejętność leczenia prostych chorób.
pomoc w takich jakichś
Może się okazać, że ta umiejętność pozwoli mi przeżyć, bo za wyleczenie albo za umiejętność zrobienia jakiejś maści, uczyłem się przecież, dostanę 4 jajka, za co przeżyję tydzień. Następnie oczywiście nie samymi jajkami, ale pozwoli mi jakiś tam czas przeżyć.
Mhm.
Może to jest ważne, ale nie jesteśmy w stanie podać dokładnych jakichś wartości. Wartość jest rzeczą względną. Okazuje się, że no to też historia pokazuje, że za bochenek chleba płacono na przykład kompletem srebrnych łyżeczek. Słyszałem taką historię, to właśnie chodziło o getto warszawskie, gdzie to po prostu wyglądało tak, że ludzie wysuwali przez dziury w murze, jeżeli taką dziurę udało się znaleźć, wysuwali to, co posiadali. Czasami mogło być to na przykład futro i w zamian za to brali naprawdę niewielki ułamek tego, co dla nas jest wartością tego futra.
Ale to pokazuje, że
Ale dla nich to było naprawdę bardzo warte.
po jednej stronie muru coś nie ma wartości dla tych ludzi, bo nie są w stanie tego zjeść, a po drugiej stronie muru to inne wartości nabiera, bo ci ludzie mają inne potrzeby.
Jednak jakąś wartość tak,
Dlatego jeżeli to na przykład byśmy tym murem przykładowo, bo po prostu byłaby odległość dzieląca między nas a osobą, która potrzebuje tych fajek, to może właśnie tutaj ta wartość by powstała.
ale jaka ona by była?
Natomiast myślę, to pytanie, co by było w drugim ręku, ale
Jeżeli bym wam tym powiedział, że jest taka sytuacja, że paczka fajek może być warta pół bochenka chleba, wy się uśmiejecie, bo to jest, nie wiem, to jest dużo, dużo mniej niż w tym momencie, tak? Ale
no dokładnie, bo to jest. Ale ja myślę tak w ogóle już kończę, że jak przy okazji następnego wjazdu na Ukrainę jakieś dwa wagony fajek trzeba przywieźć, bo skoro ktoś pyta, jaki przemyt, to wolno robić.
to nie, to jest przemyt, nie.
Każdy może jeden wagon fajek przywieźć.
A, choć nie, ja pomyślałem o takich kolejowych.
A wagon. <laughs> Nie, w sensie taki karton.
<laughs> Okej, tak.
Przywieźć, bo jeżeli ktoś pyta, to znaczy, że ktoś może chcieć te fajki kupić i wtedy, jeżeli jesteśmy w stanie ten wagon fajek przechować, to wtedy całkiem sporo tej waluty.
Tak. Ale to się bardzo, bardzo szybko się niestety tak traci wartość takie do palenia, tak słyszałem.
No jak hermetycznie odessać powietrze z paczki.
To jak są stare. No właśnie nie, może macie pomysł, jak takie papierosy przechowywać, zabezpieczać. No bo wiem, że stare papierosy, no to się nie nadaje. Ja jestem byłym palaczem. Konrad w ogóle nic nie palił. Mam nadzieję. No dobrze. Ja jestem byłym palaczem, no i wiem, że jak tam kiedyś się udało znaleźć takiego starego papierosa, no to jest totalnie do niczego, to się do palenia nadaje. Może macie jakiś pomysł, a może w ogóle macie jakieś pomysły, co mogłoby być tą walutą, tak?
Co?
Jeżeli to napiszecie, to myślę, że zrobimy no, tak.
To po prostu zostawcie w komentarzach poniżej pomysły na to, co tak naprawdę, czym moglibyśmy handlować, co warto zbierać teraz, żeby móc sprzedać kiedyś.
Poza fajkami.
I to myślę tą pomysłem. A jak coś, to wrócimy do tematu, bo czemu by nie.
Tak.
Ale na razie to spadamy robić ognisko, bo już się zrobiło bardzo zimno.
Tak. Kupujcie siekierki.
Kupujcie siekierki. A poważnie w ramach, jeżeli byście chcieli w jakikolwiek sposób wesprzeć rozwój Gotowego na Jutro, wesprzeć rozwój naszego kanału, nasze wyprawy i naszą działalność, tak zapraszamy do naszego sklepu, gdzie całkowity tak jakby dochód z jego działalności przeznaczamy tylko i wyłącznie na rozwój działalności. Więc jeżeli chcecie dokarmić nas, tam możecie kupić cegiełkę albo jakiś sprzęt, który może się okazać Wam przydatny, to tam zapraszam i do zobaczenia przy okazji następnych nagrywek.
Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć.